Cześć, witajcie na kanale Auto Mix Skrzyszów. Pogoda nam dzisiaj dopisuje, w końcu mamy kalendarzową wiosnę. Mamy dla Was dzisiaj wyjątkowy samochód, świeży, który prosto z salonu przyjechał na montaż instalacji gazowej, a jest nim Audi A trzy w wersji sedan. Zapraszam na kolejny odcinek. Audi A trzy po raz pierwszy zostało zaprezentowane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Dzisiaj na nagraniach mamy model z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, który jest czwartą generacją, a jej produkcja rozpoczęła się w dwa tysiące dwudziestym roku. Jest to, tak jak wspomniałem na wstępie, nówka. Przebieg widzicie teraz na przebitkach. Audi A trzy zazwyczaj występuje w wersji hatchback, później pokazała się wersja Sportback oraz Cabrio, natomiast jeszcze później, czyli od czwartej i od trzeciej generacji, ukazała nam się limuzyna, taka kompaktowa. Moim zdaniem ten samochód prezentuje się rewelacyjnie. Przód zdobi charakterystyczna dla Audi atrapa chłodnicy w formie takiego sześciokąta. Oczywiście mamy cztery kółka na atrapie chłodnicy, agresywnie, zadziornie wyglądające reflektory, wiele przetłoczeń na masce. No naprawdę usposobienie takiego sportowego samochodu w połączeniu z limuzyną. Bardzo mi się ten samochód podoba. Zerkniemy pod maskę, bo chciałbym Wam pokazać jednostkę napędową. Silnik z oznaczeniem trzydzieści pięć T F S I, co może nieco wprowadzać w błąd, ponieważ ma on pojemność półtorej litra, generuje moc stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, a oznaczenie T F S I wprost oznacza wtrysk bezpośredni oraz turbo doładowanie. Jeżeli chodzi o podzespoły instalacji gazowej, jakie są widoczne na pierwszy rzut oka, jest to reduktor oraz elektrozawór, natomiast reszta podzespołów jest poukrywana i naprawdę bardzo wysoka jakość zabudowy, jakość estetyki, nic nam tutaj nie rzuca się w oczy. Wszystko jest jak najbardziej zbliżone do oryginału. Przejdziemy teraz do kolejnego miejsca, które chciałbym Wam pokazać, natomiast zanim to nastąpi, zwróćcie uwagę teraz z profilu na sylwetkę tego samochodu. siedemnastocalowe felgi, przetłoczenia również obecne są na drzwiach. Mamy tutaj dwie takie poziome linie i przechodzimy dalej, gdzie kolejnym miejscem jest wlew do tankowania naszego ele-, ekologicznego paliwa, które jest ponad dwa razy tańsze już historycznie i mamy tutaj pełne złącze, czyli tak naprawdę najwygodniejsze rozwiązanie, ponieważ na stacji przyjeżdżamy, podpinamy pistolet i w chwili, gdy nagrywamy ten materiał, przypominam, mamy początek kalendarzowej wiosny, tankujemy paliwo za niespełna trzy złote.
No i teraz już tył pojazdu. Zadziorne tylne lampy, oznaczenie silnika w tym miejscu trzydzieści pięć T F S I, oznaczenie modelu cztery kółka, nadwozie typu sedan, czyli klapa otwiera nam się bez szyby. Już Wam ją otwieram, tak to po prostu wygląda. Nieco ograniczona może być przestrzeń załadunkowa, gdyż nie otwiera się łącznie z szybą, ale każdy, kto kupuje tego typu nadwozie, jest przecież tego świadomy. Na przebitkach widzicie teraz przestrzeń załadunkowa, której pojemność wynosi czterysta dwadzieścia pięć litrów, a pod nią znajduje się zbiornik do tankowania gazu. Jego całkowita pojemność wynosi pięćdziesiąt litrów, natomiast z uwagi na osiemdziesięcioprocentowy stopień napełnienia w praktyce wejdzie do niego około czterdzieści litrów gazu L P G. Zabieram Was teraz na krótką przejażdżkę, bo chciałbym porozmawiać nieco o spalaniu, o gwarancji oraz o wnętrzu tego samochodu, więc jedziemy w krótką trasę. Mimo że A trzy w wersji limuzyn nie należy do największych samochodów w nadwoziu typu sedan, jednak mi miejsca nie brakuje, a nie należę do osób niskich. Mam sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i zarówno nad głową, jak i na nogi miejsca mam bardzo dużo. Jeżeli chodzi o wykonanie, moim zdaniem bardzo ładnie w środku ten samochód się prezentuje. Mamy wkomponowany w deskę rozdzielczą ekran inforozrywki, elektroniczne zegary. Jakość materiałów stoi na wysokim poziomie, one uginają się pod naciskiem, więc tutaj plus dla Audi. Kształty w środku raczej takie kanciaste, zresztą jak na zewnątrz, czyli mamy tutaj taką spójność w wyglądzie zewnętrznym oraz wewnętrznym. W tej akurat wersji, którą nagrywamy, mamy manualną skrzynię biegów, mamy też skórzaną tapicerkę, szyberdach, więc wyposażenie w środku raczej bogate moim zdaniem. No i cieszy fakt, że od początku eksploatacji tego samochodu, czyli od dwustu sześćdziesięciu kilometrów, tyle teraz mamy na liczniku, jest to samochód, który od nowości będzie zasilany ekologicznym, dwa razy tańszym paliwem, a różnicy w komforcie jazdy nie ma żadnej, ponieważ jedziemy teraz na zasilaniu gazem L P G, wyłączamy teraz na chwilę instalację gazową i z powrotem ją uruchomiliśmy. Słyszałem tylko takie kliknięcie elektrozaworu i teraz już jedziemy na tym dwa razy tańszym paliwie. Nie było czuć momentu przełączania się między paliwami, więc tutaj nie tracicie ani grama z komfortu jazdy, a eksploatujecie samochód o wiele taniej.
Przeszukując internet w celu stworzenia scenariusza do tego odcinka, sprawdzałem też, jakie jest spalanie w tym modelu Audi. No i tam wyniki były gdzieś w granicach siedmiu litrów na sto kilometrów. Tutaj pokazuje mi komputer pokładowy około dziewięć litrów, natomiast będzie to średnia z tych dwustu sześćdziesięciu kilometrów, które mamy w przebiegu, więc mogą to być wartości zaniżone, zaniżone, aczkolwiek po montażu instalacji gazowej z uwagi na wtrysk bezpośredni ten samochód będzie pobierał od osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent gazu plus dziesięć do piętnastu procent dotrysku benzyny, ponieważ jest to silnik z bezpośrednim wtryskiem benzyny, T F S I oznaczenie. No i jeżeli chodzi o oszczędności, jakie będą generowane, możemy przyjąć ich na poziomie około dwudziestu pięciu złotych na każde sto kilometrów. Na tysiąc kilometrów będzie to dwieście pięćdziesiąt złotych, a po pokonaniu dystansu dziesięciu tysięcy kilometrów w portfelu właściciela zostanie dwa i pół tysiąca złotych. Całkiem sporo, biorąc pod uwagę, że ten samochód jest fabrycznie nowy, koszty eksploatacji, koszty zabudowy instalacji gazowej zwrócą się, przypuszczam, po roku, może po półtorej, w zależności jakie przebiegi będzie pokonywał pan Piotr, którego zresztą serdecznie pozdrawiamy. Pan Piotr przyjechał do nas z miejscowości Osielec. Zobaczymy, jak instalacja gazowa radzi sobie teraz z przyspieszaniem przy większych obciążeniach. Nie będę żyłował tego silnika, bo mamy tu nówkę z salonu. No i już mamy praktycznie dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Nie było to jakieś dynamiczne wciskanie pedału gazu, natomiast fajnie ten samochód przyspiesza, moim zdaniem takie bardzo wystarczające do codziennej jazdy. Instalacja gazowa w ża-, w żaden sposób nie powodowała jakiegoś szarpania czy dziwnej pracy silnika, więc w stu procentach tak samo ten samochód pracuje na obydwu paliwach. Instalacje gazowe, które montujemy w Automixie, są objęte aż pięcioletnią gwarancją z limitem aż stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów i aby taką gwarancję zachować, należy serwisować samochód przynajmniej raz w roku bądź co dwadzieścia tysięcy przejechanych kilometrów, w zależności co wystąpi jako pierwsze. Jeżeli chodzi o dodatkową gwarancję na silnik oraz jego podzespoły, istnieje możliwość dokupienia takiej dodatkowej gwarancji i często tak się zdarza, że klienci w przypadku nowych samochodów bądź też paruletnich dokupują taką dodatkową gwarancję. Jeżeli chodzi o koszt takiej dodatkowej gwarancji bądź też wycenę instalacji gazowej, w opisie filmu znajdziecie link do formularza, gdzie zostaniecie przekierowani na naszą stronę internetową i tam możecie napisać, jaki dokładnie posiadacie samochód, bądź też właśnie takie Audi, bądź inny samochód z bazy naszych samochodów, które mamy na kanale YouTube, a jest ich już ponad trzysta, więc naprawdę przerobiliśmy już tego mnóstwo, mamy ogromne doświadczenie i klienci przyjeżdżają do nas z ca-, z różnych części Polski, a nawet z zagranicy, co bardzo nas cieszy.
Cieszę się, że mogłem tym samochodem pokonać pierwsze kilometry. Jest to, podkreślam, po raz już kolejny nowy samochód, który przyjechał do nas do montażu instalacji gazowej. Wy też możecie jeździć oszczędniej, nawet nowymi samochodami. I do tego Was zachęcam. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!